Wygrał Taniec z gwiazdami, a teraz takie wieści. Oficjalnie potwierdzono. Poprzednia edycja była niezwykle udana dla tancerza Michała Bartkiewicza. Udało mu się bowiem doprowadzić do finału Vanessę Aleksander i pomóc jej zdobyć kryształową kulę. Czy zobaczymy go w kolejnej edycji? Już wszystko jasne. W sobotnim wydaniu Halo tu Polsat Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski oficjalnie ogłosili. Michał Bartkiewicz ponownie zatańczy w TZG. Program Taniec z gwiazdami niebawem, bo już na początku marca, po raz 16. Zadebiutuje na antenie Polsatu. Emocji z pewnością nie zabraknie, a zadbają o to takie gwiazdy jak Maciej Kurzajewski, Magda Mołek, Blanka Stajkow, Magda Narożna, Maria Jeleniewska, Filip Gurłacz, Adrianna Borek czy Ola Filipek. Póki co producenci nie zdradzili, kto jeszcze wystąpi, ale z pewnością będą to ciekawe osobistości. Do powrotu do TZG już teraz szykują się Agnieszka Kaczorowska i Lenka Klimentowa. Ta druga zatańczy w parze z Maciejem Kurzajewskim, partner Agnieszki póki co nie jest znany. W sobotnie przedpołudnie dowiedzieliśmy się, że po raz kolejny na parkiecie pojawi się Michał Bartkiewicz. Informacje te oficjalnie przekazali Kasia Cichopek i Maciej Kurzajewski w Halo tu Polsat. Tancerz zresztą gościł w studiu i wraz z Agnieszką Kaczorowską zatańczył walca angielskiego do niezwykle urokliwego utworu z filmu Noce i dnie. Z taką obsadą emocje w Tańcu z gwiazdami gwarantowane. Dwa razy zwyciężył w Tańcu z gwiazdami. Choć w programie to gwiazdy zdobywają kryształową kulę, nie można zapominać o tancerzach, którzy dwoją się i troją, by jak najlepiej przygotować aktorów, piosenkarzy czy influencerów do występów na parkiecie. Michał Bartkiewicz w programie wystąpił pięciokrotnie i dwa razy udało mu się wygrać show, pierwszy raz z Edytą Zając, z drugi, z Vanessą Aleksander. Bartkiewicz tańczył także z Oliwią Bieniuk, para zajęła wówczas wysokie, 3. miejsce, a także z Karoliną Pisarek-Sallą, wówczas uplasowali się na 5. pozycji. Czy tym razem również doprowadzi gwiazdę do finału?